W świecie popkultury bywa czasem tak, że dostajemy produkcje będące poboczną odsłoną czegoś znacznie większego i na tyle spodobają się fanom, że stają się albo równie lubiane, albo wręcz przyćmiewają główną markę. Tak jest na przykład z Kotem w butach, który doczekał się dwóch nie mniej lubianych filmów, co te o Shreku. Albo sytuacja z Pingwinami i Królem Julianem, którzy tak bardzo skradli serca widzów, że wiele osób praktycznie zapomniało o głównych bohaterach, którzy zapoczątkowali serię Madagaskar. Ale bywa i w drugą stronę, gdy powstaje coś, o co nikt nie prosił, nikt się nie spodziewał i pomimo tego, że mówimy tu o kilkuletniej serii, to ona praktycznie nic do uniwersum nie wnosi. I dziś opowiem wam o bardzo dziwnej mandze, jaką jest Record of Ragnarok The Legend of Lubu, czyli spin-offie Ragnaroka opowiadającym o, jakże inaczej, postaci Lubu.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Z tej strony Desther, zaopatrzcie się w herbatki, bo oto mam dla was przestrogę, jak nie marnować swojego wolnego czasu na nadrabianie tej serii. I niech moje poświęcenie zaoszczędzi wam te kilka godzin, jakie mniej więcej byłyby wam potrzebne na nadrobienie tego tytułu. Ale po kolei. The Legend of Lubu to seria licząca 28 rozdziałów. W internecie możecie spotkać się z różną numeracją, co wynika z pewnych nieporozumień związanych chociażby z łączonymi rozdziałami. Teoretycznie to już zakończona seria, chociaż patrząc na to, w jakim punkcie się kończy, to jest to mocno dyskusyjne. Ale przyjmijmy, że tak faktycznie jest. Na dzień dzisiejszy wydawnictwo Waneko nie zapowiedziało wydania przygód Lubu u nas, chociaż patrząc na popularność głównej serii Ragnaroka, to może kiedyś się zmienić. Za historię i dialogi odpowiada tu już dobrze znany z Record of Ragnarok duet Fukui oraz Umemura, ale już rysownik jest inny, a jest to Takeo Ono. Pierwsza zabawna kwestia związana z tą mangą jest taka, że możecie być fanem tak anime jak i mangi Ragnarok, a i tak nie mieć bladego pojęcia, że jakieś spin-offy w ogóle istnieją. O ile jeszcze manga poboczna o Kubie Rozpruwaczu wzbudza pewne zainteresowanie i ciekawość fanów, to już znacznie starsza, bo wychodząca od 2019 roku historia Lubu wydaje się wręcz nieobecna w fandomie. Na reddicie Ragnaroka ze świecą szukać jakichś dłuższych wątków na jej temat. Jeżeli zaś porównać popularność spin-offa do mangi głównej na chociażby MyAnimeList, to mówimy tu praktycznie o pogromie. Manga o Lubu na tle serii głównej wygląda jak, no nie wiem, sprzedaż Xboxa w Japonii na tle PlayStation 5 czy Nintendo Switcha. Krótko mówiąc, świadomość istnienia tej serii jest po prostu żałosna. Ale jak uczy historia, popularność nie zawsze równa się jakość. I czasem nawet okropna i leniwa manga może mieć całkiem duży fandom i generować pieniążki. Czy więc seria poboczna u Lubu to taki, ukryty diamencik, który wynagrodzi tych, co poświęcą mu swój wolny czas?
Otóż nie.
Nie będę owijać w bawełnę, Dawno nie czytałem tak bezdusznej, nie wzbudzającej żadnych większych emocji i niepotrzebnej historii jak ta w Legendzie o Lubu. Zrozumiałbym, gdyby to był jakiś fanfic pisany przez znudzonego fana tej postaci, ale za tą mangę odpowiadają twórcy głównego Ragnaroka i ktoś kazał sobie w końcu płacić za jej tomiki. Ech, co więc otrzymujemy w samej historii? Manga opowiada o czasach, zanim Lubu umarł i wziął udział w turnieju Ragnarok, i akcja w większości rozgrywa się w słynnym okresie Ery Trzech Królestw, gdzie możemy obserwować naszego tytułowego wojownika w trakcie różnych walk i potyczek na przestrzeni lat. W trakcie tej bardzo krótkiej i chaotycznej historii Lubu mierzy się z generałem z armii Yuan Shu, dołącza do wojny po stronie Dong Zhuo, mierzy się z Sun Jianem, a nawet podróżuje do Cesarstwa Rzymskiego, by walczyć jako gladiator w Koloseum. I bez obaw, nawet nie musicie zapamiętywać tych imion. Manga o Lubu ma tendencję wprowadzać wiele postaci tylko po to, by uśmiercać je albo w ramach tego samego rozdziału, albo dać im pożyć trochę dłużej, co i tak pozostaje bez wpływu na dalszą historię. Mamy tu również dzieciństwo Lubu spędzone z jego ojcem, jak i wątek oswojenia tego słynnego konia, jakiego znamy z walki z Torem, czyli Czerwonego Zająca. I są dwie rzeczy, za które zdecydowanie muszę ten komiks pochwalić. Po pierwsze, fantastyczna kreska i detale. Praktycznie każdy z tych 28 rozdziałów obfituje w przynajmniej kilka świetnie narysowanych kadrów i przede wszystkim ilość szczegółów widocznych na postaciach powala. Autentycznie można próbować oszukiwać ludzi, że oto patrzą na kadry z Monkey Kingdom, w czym pomaga również wszechobecna brutalność serii. Autorzy doszli do całkiem słusznego wniosku, że skoro to spin-off o bardzo brutalnym wojowniku i mają być przede wszystkim walki, to niech chociaż będzie odpowiednio krwawo. I faktycznie dostaliśmy brutalną rzeźnię. Zmasakrowane głowy, odcięte kończyny, przecinanie tułowia na pół w obu kierunkach. Tortury, wystające kości, no jest wszystko. Pod tym względem i tylko pod tym seria konsekwentnie trzyma się swojego pomysłu na siebie i gdy Lubu już zaczyna walczyć, to z nikim się nie pieści. Fani tego wojownika będą taką jatką z pewnością zachwyceni. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zalety tej mangi. Ładne kadry i absurdalna przemoc mogłyby naprawdę dobrze działać, gdyby to była seria na maksymalnie kilka rozdziałów, albo wręcz jakiś rozdział specjalny. Ot szybka ciekawostka dla fanów, zupełny odmuszczacz i krwawa sztuka dla sztuki dla sympatyków Lubu. Niestety postanowiono zrobić z tego bardziej pełnoprawną mangę. I legenda Lubu to nie żadna legenda, a zupełny chaos i bałagan, który w pewnym momencie po prostu się urywa. Zostaje dobity szybko i nagle, tak jak myśliwy dobija konające zwierzę. Pierwszym poważnym grzechem tej serii pobocznej jest brak chronologii. Logika podpowiadałaby, by najpierw zacząć od młodego Lubu, potem pokazać jego bitwy, gdy był młodszy, a ostatecznie skończyć na jego największych wrogach. Tymczasem w historii tej Lubu najpierw mierzy się z faktycznie najsilniejszymi wrogami za swojego życia, po czym historia wraca się do momentu, jak pozna swego konia, po czym wraca się jeszcze bardziej, aż do jego narodzin, by skończyć się ledwie zaczętym i urwanym wątkiem w Rzymie. To jest nieprawdopodobne, jakim burdelem jest ta seria.
Ci ludzie mieli pełną kontrolę nad tą historią, a mimo to wygląda to tak, jakby co kilka rozdziałów zmieniali koncept na fabułę. To nie jest jeden fanfic. To jest kilka fanfików podszywanych grubymi nićmi jak jakiś potwór Frankensteina, a jeden fragment historii nie ma większego wpływu na kolejny. Widać to zwłaszcza w zupełnie nierównej narracji. Legenda Lubu zaczyna się niczym parodia, coś jak początek One Punch Mana. Niesamowicie podniecony narrator rozpoczyna tą serię niczym opowieść o nomen omen wielkiej legendzie. Wszystko to ma vibe celowo przekoloryzowanej opowieści. Coś jak pijany wujek na weselu opowiadający hurdur, jakiego to ja potwora nie łowiłem ostatnio na rybach, a tak naprawdę wyłowił kalosz. Mimo to seria naprawdę pokazuje Lubu jako nadistotę, która większość walk faktycznie kończy jednym ciosem. Manga Record of Ragnarok już nam pokazywała absurdalne rzeczy w jego retrosach, bo w końcu facet przeciął niebo na pół. Pomijając to jednak, dopiero w zaświatach widzieliśmy jego pełnoprawną walkę, więc można było założyć, że owszem, był potężny, ale jako pozornie historyczna postać jakoś się w tych ramach mieścił. Coś jak Raiden, który mimo całego wątku z mięśniami w miarę został zeskalowany do realnej historii. Zapomnijcie o czymś takim w tym spin-offie. Lubu to maszyna do mordowania przedstawiana momentami wręcz jako wszechpotężny villain, który musi być atakowany przez wielu imiennych wojowników naraz, by mieć z nim jakiekolwiek szanse, a i tak zawsze wygrywa. To, co na początku fajnie działa jako celowe wyolbrzymienie, zaczyna trącić nudą i sypać się, gdy chce się na tym faktycznie zbudować fabułę. Nie da się, ponieważ autorzy tak bardzo przedobrzyli z tą postacią, że mają potężny problem, by zbalansować, dodając mu kogoś sensownego do walki. A skoro o balansie mowa, to po takim początku niczym pijacka karczemna baśń, seria nagle stwierdza, że ona jednak chce u siebie postacie. Takie, które mają jakieś plany, chcą coś osiągnąć i zbudowały z kimś relacje, ale jednocześnie na ich drodze stoi Lubu. Skutek jest dość łatwy do przewidzenia i otrzymujemy bardzo jednowymiarowe postacie, którym nieśmiało próbuje się dorysować charakter, tylko po to, by chwilę później te osoby i tak umarły albo spadły na dalszy plan. Kuriozum osiąga to przy okazji Tygrysa, który posiada silne relacje ze swoją ekipą, ma coś ala toczenie walk w myśl tak jak Sasaki, wygrywa nawet w pewnym sensie z Lubu, po czym ten oto wojownik zostaje off panel zabity na polu walki i cały jego wątek dobiega końca.
Co?
No nie ukrywam, jest to w pewnym sensie całkiem urocze, jak nieporadna jest ta seria w próbie zbudowania świata i jak bardzo nie pasuje to wszystko wobec faktu, kim jest główna postać. Gdzie jednak w One Punch Manie podobna narracja miała sens przy tylu różnych ciekawych postaciach pobocznych, tak legenda Lubu nikomu nawet nie daje szansy się rozwijać, bo 2-3 rozdziały to nie jest żaden rozwój. Apogeum absurdu to zaś rozdziały z dzieciństwem Lubu. Nagle autorzy stwierdzają, że wyjaśnią to, czemu Lubu jest jaki jest, a jednocześnie pokażą, że w sumie to to jednak bohater. No więc Lubu jest potężny, bo urodził się pod Czerwonym Księżycem. A ruszył świat, bo napadnięto na jego wioskę, zabito mu ojca, ale ten wierzył, że jego syn Lubu pozna kiedyś silnych przyjaciół, których na znak przyjaźni zabije? I w ogóle to ruszył świat, by trzymać wrogą armię z dala od wioski?
Co?
Tak, jest to tak toporne i prostackie, jak brzmi i nawet niesprawiedliwie to nazwać fanfikiem, bo te bywają niejednokrotnie bardziej głębsze. Legenda Lubu miota się jak mucha po pokoju, od miejsca do miejsca i tworząc strasznie niespójny obraz silący się na różne rzeczy, ale robiący je zupełnie na odwal. A ponieważ seria nagle się urywa, to na dokładkę dostajemy niedokończoną opowieść, której mimo to zakończenie znamy z Ragnaroka, więc oto przed wami pik złego pisarstwa. Do tego seria ma też inne problemy, wydawałoby się, że skoro to spin-off Ragnaroka, to dostaniemy tu jakieś ciekawe informacje rzucające nowe światło na to uniwersum albo jakieś fajne ciekawostki. Nic bardziej mylnego. Bowiem nie licząc pojedynczych kadrów z Brunhildą i Gol, epizodycznych ujęć na niektórych wojowników jak Herkules czy serię wywiadów w zaświatach z postaciami, które za życia Lubu spotkały, to seria bardzo niechętnie odwołuje się do mangi głównej. Poza poznaniem ojca Lubu, historii z jego fanatycznym przybocznym czy oswojeniem konia, tu nie ma naprawdę nic, co by miało potem przełożenie na Lubu, jakiego znamy z rundy pierwszej. Do tego nawet realia zostały w ogóle niewykorzystane. Praktycznie nie ma tu ciekawych bitew, większość walk to starcia z udziałem samego Lubu, który nawet nie potrzebuje swojej armii. Nie ma tu wątków politycznych, prócz jakichś nieśmiałych i nieistotnych prób, a do tego, co już szczególnie zabawne, tu praktycznie nie ma kobiet. Skoro seria stawia na totalnie baśniową fantazję, to aż prosiło się o wprowadzenie jakichś wojowniczek zabójczyń, księżniczek próbujących uwieść Lubu i wykorzystać do swoich celów, czy nawet matkę Lubu, bo tak, człowiek, który przygarnął Lubu, oczywiście nie ma żony, by nie poświęcać na nią kadrów. Tym bardziej żal, bo seria wychodzi poza wojowników i postacie tylko z Chin i spokojnie mogliśmy dostać wojowniczkę z innego nurtu kulturowego. A tak przez 28 rozdziałów mamy tylko i wyłącznie napakowane męskie postacie, które zabijają samą aurą testosteronu, co oczywiście jeszcze bardziej pokazuje biedę tego świata. Same walki, jak wspomniałem, są krwawe i brutalne, a jednocześnie absolutnie przewidywalne i bezpieczne, bo i tak wiemy, że Lubu przeżyje i to bez trwałych obrażeń. A ponieważ brak tu ciekawych postaci drugoplanowych walczących między sobą, to cała ta brutalność nie pociąga za sobą emocjonalnego ładunku czy zwykłej niepewności co do przebiegu. Do tego większość starć Lubu naprawdę kończy się jednym ciosem i na palcach jednej ręki poranionego drwala można tu znaleźć pojedynki, które jakąś choreografię i różnorodność posiadały. Sumując, The Legend of Lubu to naprawdę niepotrzebna seria, niepotrzebna tak dla fanów Ragnaroka, jak i dla czytelnika mangi w ogóle. Lubu to nie jest postać, za pomocą której tworzy się dłuższą historię. Taki bohater ma rację bytu tylko w krótkiej opowieści, która ma do siebie dystans i jakiś pomysł przewodni. Tu tego pomysłu przewodniego zabrakło, zamiast tego dostaliśmy potworka bez duszy, który próbuje chwytać się różnych kierunków, ale zawsze kończy w martwym punkcie. Z wszechpotężną postacią bez żadnych ciekawych towarzyszy drugoplanowych. Nawet jeżeli jesteście fanami mangi Ragnarok i skuszą was piękne kadry, to ostrzegam was, że nie czeka was tu nic więcej. Będzie za to rozczarowanie prostotą wykonania, brakiem ciągłości i jakiegoś poczucia historii, która do czegoś zmierza. W tym wypadku naprawdę nie dziwi, czemu ten spin-off przeszedł wśród fandomu bez większego echa.
I zdecydowanie ciekawiej prezentuje się wciąż wydawana seria o Kubie Rozpruwaczu, ale to temat na inny film i inną okazję. Mimo wszystko sam pomysł na mangi poświęcone postaciom, które walczyły w Ragnaroku, zły nie jest. I o ile Lubu, jak historia pokazała, był nietrafionym wyborem, to już takie postacie jak wspomniany Kuba Rozpruwacz, ale też Budda czy Nikola Tesla mają naprawdę dobre podwaliny pod ciekawe spin-offy. To wciąż jest dosyć leniwe dojenie marki, ale skoro nieszczęsna manga o Lubu powstała i wydawana jest kolejna, to szkoda by było zmarnować potencjał dużo ciekawszej postaci niż niezwyciężony chłop z halabardą. Na dziś to tyle z mojej strony. Jeżeli mangę o Lubu czytaliście lub wciąż macie w planach, napiszcie o tym koniecznie w komentarzach. Jeżeli mój materiał Wam się spodobał, to dajcie kciuka w górę i zapraszam do subskrybowania kanału, by nie przegapić kolejnych materiałów o Record of Ragnarok i nie tylko. Do usłyszenia.